R Z Refresher jest szybko utwardzającym się dwuskładnikowym olejem do retuszowania lekkich zarysowań. Składniki A i B miesza się ze sobą w proporcji cztery do jednego. R Z Refresher nanosi się kroplami na obrabianą powierzchnię załączoną szpatułką drewnianą. Następnie powierzchnię wygładzić szlifierką jednotarczową z założonym czerwonym padem. Ważne jest przy tym, żeby powierzchnia była równomiernie cienko zwilżona. W drugim kroku roboczym powierzchnię przepolerować, używając załączonej w zestawie szmatki bawełnianej. Dzięki temu całkowicie zebrany zostanie nadmiar preparatu. Po czterech godzinach schnięcia podłogę można znów w pełni użytkować, a występujące jeszcze przed chwilą zarysowania nie są już widoczne. Pojedyncze zarysowania można również retuszować ręcznie. Aby uzyskać najlepszy rezultat, należy je najpierw przeszlifować zielonym padem lub drobnoziarnistym papierem ściernym. Kolejne kroki robocze są analogiczne jak podczas obróbki maszynowej. Dbamy o Twoje podłogi.